Witam na kanale Marek Meram. Uwielbiam ten rząd i każdy inny od 30 lat, a nawet dłużej od dziesięcioleci i od ponad 100 lat. Za to, że z takim poświęceniem, samozaparciem, z takim bezprzykładnym, nieludzkim zaangażowaniem dzień i noc zamieniają życie Polaków w coś tak trudnego, tak pełnego klęski, rozpaczy i cierpienia, w coś tak przesiąkniętego beznadzieją, brakiem perspektyw, a także samowolą tak zwanego państwa, zbędnych, a nawet w przeszłości zbrodniczych urzędów, na przykład zbrodni Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, bzdurnego i antyludzkiego prawa, ograniczonych, sprzedajnych, złodziejskich polityków. Zamieniają życie Polaków w koszmar, żeby ci Polacy wreszcie się obudzili, zobaczyli, w jakiej tkwią sytuacji i zaczęli coś robić, działać. Niestety Polacy mówią, po co, jakoś to będzie, nie jest tak źle, mogło być gorzej. Dlatego nic dziwnego, że rządy muszą sięgać po coraz drastyczniejsze środki. Uwielbiam takie wytrwałe rządy.